Now I feel I'm losing time, and yesterday slipped away, but you didn't know. Time and time again, you wanted more than I had to give to leave me with nothing. I'm waiting.
Witajcie bardzo serdecznie w Battlefield 3, kampania. Na razie multi będzie. Jest taki testowy też. Opcje głośności takie tam. FPS-y. Na razie jest dobrze. Zobaczymy później. Na razie sobie pociąg jedzie bardzo szybko. I dice jest. No, standardowe rozpoczęcie. Może kampanię całą nagram. Zobaczę, jak to będzie. Na razie skaczemy se na pociąg. Bo my jesteśmy po prostu supermeny kolejne. No i jest git. Chyba nie jest za głośno nawet, bo do multi musiałem przyciszać, jak grałem z kumplami. Na razie walczymy z jakimiś nubami. I możemy strzelać. I zaraz się przekonamy. Dobra. Bardzo pro. Bardzo realistyczne, jednym strzałem padają. Pam, pam, pam. Mogę to wziąć? Mogę to wziąć. Jest super, dobra. Ale ja lubię mieć załadowany. O, Quick Time Event. Ale mój shotgun, no nie spasik. A, mamy teraz takie gówno. Dobra, a bo tam by wybuchło. Dobra, nudne to, ja chcę coś, spacja. Dobra, rozumiem, asasyn. No, ale dalej. Trafili nas. Ale my mamy super odporne ciało. A, bo mamy tu bach, bach, bach robić. Bach, bach. Hop, hop. Chłopczyk zdolny jest. Dobra, co teraz? Nie mogę biegać. Mam zabijać. Wow! Ja chcę jeszcze. Dobra, na ślepo.
Piękny reload, żeby nie było. Co tam mogę sobie wziąć? To samo. Nie wiem, jaka jest różnica. Dobra. Przyjaciele. Raz, dwa. Tyk, tyk. Gdzie są moi przyjaciele? Ktoś we mnie strzela. No co we mnie strzela? Tu jest przyjaciel. Oj, oj, oj. Zmieniłem sobie tryb strzelania. Do mnie. Też ja tu jestem, pani władca. Nie no. Tak nie będziemy się bawić. Pą, pą, pą. Uff, przepraszam. BF3 nie z multi, nie z kampanii. Dobra, mogę to rozbroić? Nie mogę tego rozbroić. Mogę się zapisać. I otworzyć. Otworzyłem. Zabij. O kurde.
Jesteś tam?
Nie, jestem ze mną. Jest ze mną. Dobra. Zobaczymy, czy się nie popsuje przez zapis. Jeśli to nie oglądacie to znaczy, że jest git. Jak nie, to znaczy, że nie ma tego na YouTubie w ogóle. Się popsuło. Łamacz mieczy. Nie skomentuję tego. Łamacz mieczy. No z czym to może się kojarzyć? Z niczym. Dobra. 8 godzin wcześniej. Się w czasie przenosimy. To nie kryzys, ale to jest Battlefield. Tutaj się przemieszczamy w czasie, orbity przenosimy. Po prostu.
Pracujecie dla CIA?
Nie, pracuję dla asasynów.
Mi wreszcie powiedzieć, co tu się dzieje.
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork.
New York, New York, New York.
Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu już I oto jesteś.
Crysis 3-2.
Powinieneś się przespać po przylocie.
W przelocie?
Wyglądasz jak gówno.
Chyba nie ciebie, ha, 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 taki suchar.
Kto to jest?
Ty, w młodości.
Salomon.
Salomon?
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy.
Już jesteś marny? No, szczerość.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem.
No, panie.
Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku.
Skoda Betty się kłania po prostu.
Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym same.
O, szamba. Ale to jest bardzo czysta, krystaliczna woda.
Jedyne co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne?
Białe plamy. <laughs> Boże, ta rozmowa ma coraz dziwniejsze znaczenie.
Kiedy przymusowałem salę.
Tak samo nazwa tej misji.
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Kurdystan.
Tak? Słucham.
Kurdystan, dobre. Jest super migająca lampka. Mc, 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 mc. Mc. I super po prostu. Są nasi ziomale. Co, nie graliście w BF-a nigdy?
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
No, też nie wiemy.
Hipisa, Montes! Tak tylko mówię. Jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Monte.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozactwo, łapiesz? Większy ogień ze świecą szukać.
Kuzacy. Szajbus. Szajbus!
Tu 1-3. Przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Zesrałem się, nie przyjąłem.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać.
Monte, zamknij się. Nie, ja jadę dalej. Lubię w twistach. Są fajne dyskoteki.
Dobra, idziemy.
Idziemy. Ile FPS-ów? To mnie interesuje. Spadło.
Gdzie porucznik? Tutaj, w prawo. Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Dobra. Teraz to nie zrobi różnicy, a ja chwilę przerwy. Powinno być teraz ładnie i pięknie. A jak nie będzie, to nie wiem. Podążać mam. Ale bym się trochę pośpieszył może. Murzyn, murzyn, wszędzie murzyni. Murzyni everywhere. No, a co robię? Czołgam się.
Panowie, witam.
Sram.
Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu.
Ja tu chcę.
Robi się nieciekawie.
Tam, jestem ja, jest dobrze.
Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR.
Dobra.
9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija.
Matkowic, Kafin, Kcompo, Montel.
Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta.
Compo.
Nie wykluczamy udziału PLR.
Plural.
Udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne.
Ta misja pewnie się rozwije na dwie, jeśli będzie kontynuowana.
Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was.
Ta, szybkiego srania.
Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to.
Nie, nie bierzemy się. Już mogę biegać?
Panowie, jesteśmy w
Mogę biegać. Mogę broń zmienić?
Dobra, jakie mam bronie? To jest snajperka. Dobra. Tryb poczciwy. Coś tam, poczciwe coś tam. No, chcę naprzód. Ruszać się. Tam. Tylko ci się zdaje. Tu, tu, tu. No. Doks był. Ja tu wchodzę.
Szkoła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Szkoły nienawidział? Nienawidział nikt szkoły. No, no, co tu jest? Dobra. Nic ciekawego. Część zimi. Gówno. No, ja tu jestem już.
Jesteśmy jakieś 90 kilometrów od linii uskoku.
Dobra. Za to mam podążać.
Słonięta.
Dobra, już możemy wbić. Się nudzi.
Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej.
Dobra, Black, prawej, po tutaj.
Jest dupę w kroki, Black, już!
Ktoś już przestał grać w BF-a właśnie. Dobra, tu? Nie, to za to mam podążyć. No, otwórz. Otwórz to. Save point. Ja idę pierwszy.
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Nie podoba mi się to. Oj, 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 ekran mi zakrwawili. Kompot padł. Kompot! Nie, kompocik! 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 To jest kompocik w ogóle? Tak, kompocik? Kompocik to ty? No. Nie wiem. Rzut grenadesem, dobra. Dobra, rzuciłem grenadesem. Tam też rzucę. No, rzucam. Ale coś mnie strzela. Bardzo pięknie. A i zaraz postrzelam. Pyk. Łap grenadesa. Łap kamienia. Nie, za mną.
Dobrze.
Dobra, chwila.
Na mojej 12!
Nie, kompocik jest. To tam padł. Kto ty jesteś? Nie jesteś kompot.
Wszyscy napierdalać w ten budynek!
W który?
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odkrzyżają nas!
Przemieszczam się.
Chwila, bo nie ogarniam. Mam snajpera.
Przełażą przez mur, prawa strona.
Która strona, człowieku?
Ja tu jestem ten profesjonalny snajper. Profesjonalny snajper się nie poddaje. Już zdjąłem cię, przyjacielu. Uczyli mnie grenadesami chapać. I przez osłonki strzelać. Kompocik wyzdrowiał. Tak, to był kompocik. Że już wyzdrowiał, już jest zuch chłopak. Pyk, pyk. Już możemy iść dalej.
Jeszcze trochę!
Oh, fucking hell.
Wciąż mamy snajpera!
Gdzie macie snajpera? Boże, dzieci. Nie macie snajpera. Do środka. Ja pierdzielę. Mam snajperkę, ja jestem snajperem.
Zajmę się nim.
Ammunition.
Hej, kolego, czujesz to?
To nie wiem, kto to był. Już można wbić, dziękuję.
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Nie, na sranki.
Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę.
Zauważył na sranki, ha ha ha.
Kolejny wstrząs.
Wstrząs mózgu. O Boże. Jeszcze za kompotem idę, to nie wiem, kto tam zginął kompot. Nie ty? Twój brat bliźniak?
Rozglądać się, panowie!
Komendę wpisali. Co to jest?
Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknach.
Dobra. To jest super mega światło. Chyba się przyjacielom nic nie udało.
To nie byli. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Bojowników?
Ja też to.
Sroników.
Chodźmy na ten dach.
Nie, chodźmy na ten, na dupę. Już otworzysz te drzwi? Dzisiaj? Dziękuję. Dobra, wy musicie iść pierwsi, bo ja tu będę.
Jedziemy. O, w dupę, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Konszakt.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się!
50. Ja mam setkę. Mam setkę i co? No. Nie.
Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go.
No dobra, bo ja chcę jakąś akcję. Jeffil trochę jest na tej akcji. No.
Dobra, a teraz! Idę.
Ile? A już brzydką twarz. Ha. Ja go w konia. W konika go sobie.
Podczołgamy się do krawędzi. Jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Na glebę. Tam, wypatroszymy główkę. Będzie ciekawie. A masz fajne buty.
Tak, czekaj, aż będziemy na plecach. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się!
No to się ruszaj.
Mów do mnie, widzisz go?
Jest!
Gdzie jest?
Tak, teraz! Kurwa! Naprzód, naprzód!
Dobra, mam za tobą podążać, ale nie podążam. A ciebie głośne w dupie po prostu. No, murek mi niszczy, frajer.
Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię PP.
Daj ją Blackowi. Kurwa, osłona się sypie!
Daj mi tą wyrzutnię, przyjacielu. Dałeś tą wyrzutnię.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj!
Oj, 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 zabij. Oj, zlamiłem. Nie żyję. O, przepraszam bardzo. On nie wiedziałem, że mnie zabi. Oj, oj, oj. Dobra, ale to <laughs> będzie zasługa na mnie. Oczywiście będą hejty, że lamie. Odkąd zaczynamy? Dobra.
Strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
No. Pff. Trafi to? No i po robocie. Zemściłem się. W moim drugim życiu po prostu.
Niezłe trafienie!
W porządku?
No, Boże, człowieku, ja strzelałem. Nie w porządku.
Mać, dostałem!
Łataliście, ta, to se połataliście.
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona. Przemieści się.
Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że jest czysto.
Dobra, jeszcze se posnajperzymy i zakończymy.
Wypatrujcie wroga, na całkiem odsłonięci.
Taka misja trochę dla snajperów, dla kamperów, ale zobaczymy. Idą.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Gdzie? A tu.
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
Ty we mnie strzelasz. Ty we mnie strzelasz. Dobra, wszystko? Ja se przeładuję profesjonalnie.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
Gdzie są następni? Tu jest. I co? I wszystko. O! Wow.
Załatwione, może się ruszać.
Jakiś ziomuś gra se, niech se gra. Pozdrawiam. Fajnie go połatali na plecach.
Kurwa, to chyba jakieś żarty!
Nie, to jest wojna.
Już? Nie jeszcze. Więc nie jestem potrzebny, bo oni se z KM-ów, LKM-ów. Łap. Proszę bardzo. Już? Gratulacje. Brawo, brawo.
Idą do nas, są w budynku. Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu? Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół. Ja pierdolę granat!
Dobra, to nic nie dało. Uciekniemy sobie profesjonalnie z budynku i zakończymy epicką ucieczką. No. Co ja mam zrobić? Nie, zapis fajnie.
Nic z tego, za daleko. Możemy użyć tego jako mostu.
Dobra. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Jeśli się podobało, dajcie lajka, ewentualnie suba.
Pieprzonych harcerzy.
Dziękuję bardzo. Napiszcie może, co bym mógł zmienić w tym wszystkim. Dziękuję bardzo za uwagę, za obejrzenie. Trzymajcie się. Na razie.